Małopolski poseł Zbigniew Wassermann był jedną z ofiar katastrofy lotniczej pod Smoleńskiem. Wspomina go prokurator rejonowy w Chrzanowie Zbigniew Uroda, który pracował z nim przez kilka lat.
Chrzanów. To właśnie tutaj, świeżo po studiach prawniczych na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie w 1972 roku rozpoczynał swą karierę zawodową Zbigniew Wassermann. Spędził tu rok.
Jako młody prokurator to zmuszony był dojeżdżać do Chrzanowa, później do Brzeska, skąd przeszedł do prokuratury rejonowej ChTVL.
Dziś w chrzanowskiej prokuraturze nie ma już nikogo, kto pracował w jednostce za czasów Wassermana, a więc w pierwszej połowie lat 70. Jednak obecny prokurator rejonowy Zbigniew Uroda przez kilka lat pracował ze Zbigniewem Wassermanem w Krakowie Krowodrzy. Jak go wspomina?
Od samego początku wszystkim nam, aplikantom, prokurator Wassermann dawany był za przykład niezwykłej pracowitości i sumienności. Prowadził śledztwa o bardzo złożonym charakterze, śledztwa o charakterze gospodarczym, które, jak wiadomo, są najbardziej pracochłonne, najbardziej czasochłonne. Zostaliśmy dobrymi kolegami, bo pracowaliśmy de facto drzwi w drzwi, przez szerokość korytarza. Był perfekcjonistą. Pani redaktor, jako prokurator dla mnie mógł być wzorem. Był naprawdę człowiekiem bardzo dobrym, fachowcem, człowiekiem, który poświęcał się pracy często nawet po godzinach. Jego hobby to była działka, którą zawsze chciał nabyć, a po jej nabyciu, skoro dowiedział się, że mam dom i również działkę, no wielokrotnie nawet zwracał się do mnie z prośbą o porady w pielęgnacji krzewów, roślin ozdobnych.
Zbigniew Wassermann kończył studia razem z posłem SLD Stanisławem Rydzoniem.
Zbyszek Wassermann, poseł Zbyszek Wassermann, mówię Zbyszek, ponieważ jest to kolega z roku ze studiów. Kończyliśmy razem studia na jednym roku. Staliśmy w studium wojskowym w Krakowie przy ulicy Piastowskiej. W czasie studiów, pamiętam, obok siebie, w długich mundurach, jak to studenci wówczas pamiętam.
Choć byli kolegami z roku, poseł Wassermann zachowywał pewien dystans, być może wynikający z różnic w poglądach politycznych. Zwracał się do Rydzonia per pan.
Mnie to nie przeszkadzało. Spotykaliśmy się w tej bibliotece sejmowej, powiedziałbym, w ciągu ostatnich lat kilkadziesiąt razy. Nawet już wiedziałem, przy którym stoliku on siedział, a ja gdzieś tam pod oknem. Przychodziłem, rozmawialiśmy, pytałem się, co z tym PiS-em będzie, jakiego kandydata mają zamiar wystawiać na prezydenta Krakowa. Wymienialiśmy poglądy prawnicze.
Wassermann był ministrem w rządzie Kazimierza Marcinkiewicza, a następnie w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. Zasiadał w Sejmie przez 3 kadencje.
Po prostu, jakby to powiedzieć, na swój sposób go lubiłem. Lubiłem jego dociekliwość. No i był taką osobą nietuzinkową w Sejmie, łatwo rozpoznawalną. Przyznam się, że będzie go brak, bo dla prawników istnieje ważna taka zasada audiatur et altera pars, wysłuchaj drugiej strony. I on właśnie jak gdyby w tym sporze dość często był drugą stroną.
Poseł Wassermann na wyjazd z delegacją do Katynia zdecydował się późno.
Gdzie pan prezes Kaczyński Ale no, jego osobista sytuacja była taka, że nie bardzo mógł, a Wassermanowi bardzo zależało i ta decyzja zapadła w piątek na głosowaniach, ponieważ wtedy Jarosław Kaczyński mówi, no to leć Zbyszku w takim razie, no i poleciał.
Zbigniew Wassermann spocznie w Krakowie, w mieście, w którym się urodził.